Siemano! Z tej strony wcale nie Ciastek X. Dzisiaj będziemy grać w Brookhaven i nowy update jest na Brookhaven. I będziemy go sprawdzać. Tylko już mnie dołącza. O! Widać? Chyba tak. O nie, mam tego skina. O nie. O niestety, on jest mi potrzebny, bo grałem z kolegą i musiałem jego tak trochę tak udawałem, żeby go wykiwać. To jest tak. Nie ma, nie ma. Co? Jakiś nowy ten pojazd jest? Jest! LOL. O dobra, jeszcze wam coś pokażę. Bardzo fajnego. Ale to jakiś inny już youtuber wam pewnie dał. Znaczy podał to. Tylko gdzie to było? Chyba w tym nie ma tego. Kurczaki, szkoda. I tu chwila. A tu co tu jest z tyłu? Tu można sobie lody brać. Tu się otwiera. O ja, tu można teraz RP ten sobie robić. Nie, no to jest normalnie szok. To jest chyba najlepsza rzecz, którą dodali. A można potem pisać? Ej, można. Ice cream. O. <gasps> Można zmieniać! Co? Gdzie tu jest do zmieniania? Ej, gdzie jest do zmieniania? Do zmieniania? Gdzie to jest? No ty mały, o tu. O, hot dogi. <gasps> Tacos. Aha, jeszcze to można zmienić. A co tu jest w środku wtedy? Aha, a, bo już tego nie ma pojazdu. Ice cream, tu są hot dogi. Tu są tacosy. Aha. I to można sobie normalnie brać. Dobra. Jeszcze są jakieś nowe ity? Dodane jakieś te ity? Nie, nie ma żadnego nowego itemka. A jakaś nowa ta nie. I nie, tego to też nie będzie. A jakiś nowy domek jest? Nie, ogólnie nie, nie ma. Ja to wiem już, że nie ma.
<laughs> Czemu to jest napisane idę ice cream? Ice. O nie. Ice cream. Jeśli chcecie odcinek z na przykład RP, to zostawcie lajka i subskrypcję. I jeśli będzie pod tym filmem <clears throat> 20 lajków do góry, to zrobię RP i no i tak pewnie nikt tego nie obejrzy, nie wiadomo. I no, i tyle. Naura.